Hej, hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony Sagi, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Company of Heroes. I już dzisiaj lecimy normalnie, bez żadnych nadprogramowych misji widocznych w dalszej części jak gdyby tutaj tej naszej listy. Ja tu kliknę, niech sobie leci, chyba jest filmik, także się uciszę i zaraz wracam.
It was disturbing to see how far advanced the Nazi war machine had come. Smart as our guys were, we had nothing like this.
With Cherbourg secured, Supreme Allied Command has identified our next priority, the crossroad town of St. Lo. Now the only place we can cross the River Vire is right here. Unfortunately, we have very limited intelligence on this area. Able Company will move in after dawn.
Wszystko? Tak, wczytywane. No, także tak jak widzieliście, St. Lo przyjdzie nam zdobywać w późniejszym etapie, czego w sumie nie trudno jest się domyśleć, a wpierw musimy jak gdyby opanować i utrzymać to miasteczko tutaj, bo jest ono, jak widzicie, co w sumie widać na obrazku, takim miejscem, gdzie można przekroczyć właśnie tą rzekę, o której mówili przed chwilą. Dobra, uruchamiam, pewnie będzie cutscenka, chyba na pewno będzie cutscenka, także się uciszę, obejrzyjcie sobie i zaraz wracam.
The hell? Hey, what is that thing?
The 38th SS Panzer Grenadier has blown the only bridge into St. Fromond. Without it, division can't push forward. It's Abel's job to get the engineers in there and bring that bridge back into play. Once the bridge is up, it'll have to be protected. This means pushing the 38th back, out of St. Fromond. By flanking the town, we should be able to force the Krauts into a pocket around the town square, here. Then it's just a matter of clearing the square and capturing this strategic point. The bridge to St.
Dobra, wszystko.
Fromond is out of action.
Dobra, najpierw wyślę tutaj, żeby naprawiali.
We need to start repairs.
I ogólnie tak, w tej misji pojawiły się dwie nowe maszyny, przynajmniej na razie. Pierwszą był ten taki gąsienicowy mały pojaździk, który na filmiku wjechał na most i wysadził go. To jest, moi drodzy, Goliat. I takie ustrojstwo istniało naprawdę, tylko nie wiem, czy było napędzane właśnie silnikiem, bez żadnych przewodów, czy właśnie był jakiś przewód. Co, ten most jest w całości? A nie, on jest tu wysadzony, dobra. A drugim pojazdem jest tutaj Sherman, którego widzicie, Calliope, który ma takie wyrzutnie rakiet, one są naprawdę fantastyczne. W drugiej części po sieci, z tego co widziałem filmiki w internecie, łatwo można znaleźć, bo no, sieją pogrom te pojazdy z tym ulepszeniem. Czekajcie, sobie uciszę, bo mi tu za głośno krzyczą i nie mogę się skupić. Zaraz wam zresztą bo tu mi nie, to się cofnijcie. A najpierw zrobimy...
The bridge repairs begun.
O właśnie, widzicie, jaki to ma zasięg aż dotąd. A ja wpierw zrobię może tak, w tą chatę przyrżnę. Tu zrobię ulepszenie. Moździerz. Moździerz damy tu. Tak, przepraszam, że nie zrobiłem zbliżenia, jak to strzelało. Musiałem wydać kilka poleceń. Najwyżej przy następnej salwie wam pokażę. I o tyle jest fajny ten Sherman, że on chyba może atakować też tą armatą główną. Nie jestem pewny, ale zdaje mi się, że tak, że powinien.
Engineer reinforcement underway.
No, zobaczymy. Dobra, ci tu biegną. Inżynierom wydam polecenie, żeby postawili mi ten budynek. Jeśli tylko gdzieś, no co? O, było, jest. Dobra, super. Zbudujemy drugich. Moździerzem będę ostrzeliwał ten budynek. Naprawdę? Taki mają zasięg? Aż jestem zdziwiony. Ale moździerz już ostrzeliwuje, także spoko loko. Dobra, inżynierzy się zrobili.
Enemy unit down.
Z tego co pamiętam, moi drodzy, to w tej misji, aby zdobyć medal, musimy rozwalić główną bazę, która jest tutaj. Ja się postaram to zrobić. Postaram, nie obiecuję, czy mi to wyjdzie, bo dawno grałem w tą grę i mogłem wyjść na tyle z wprawy, że mogę nie dać rady. Ale nie będzie to przeszkodą, ponieważ tak czy siak tu w tym miejscu będę się musiał bronić przez określoną ilość czasu, więc będę mógł sobie ze spokojem no, spróbować zaraszować tutaj. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, tu przejęli, to od razu im wydam polecenie, żeby stawiali, a ciągle tam jest karabin. Dobra, to teraz wydam rozkaz temu czołgowi. Zrobię zbliżenie, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. O, widzicie?
Łubudu, łubudu.
Enemy unit down.
I cała chata runęła. No i na bank, powtarzam, na bank po CKM-ie. Także mam spokój, mogę się zająć tutaj tym wszystkim, naprawieniem tego nieszczęsnego mostu. W sumie jedna rzecz by się przydała. Przydałoby się postawić kompanię zmotoryzowaną, czy tam, nie, pancerną, żebym mógł ulepszenia robić do czołgów i budować same czołgi. Dobra, tu podnieśli, tu niczego więcej nie ma. Taka niby ścieżka, taka główka wręcz, albo cypelek, że wiecie, można przyjść, powędkować, tu porzucać, może jakieś ryby są. O, widzicie, tu jest przystań nawet, mają łódki, pewnie jak nie było wojny i mieszkańcy byli, to wypływali i coś tam łowili. Jakieś szczupaki albo okonie, może jakąś białą rybę.
Bridge repairs about halfway done. Keep on it, engineers.
No, ciężko mi powiedzieć, co jest w tej rzece. Może nie ma nic. Może Niemcy wszystko wybili. Za mało zasobów. A, no tak, paliwa brakuje. Tu mam postawione, ale to kurczę idzie powoli, jak flaki z olejem. To bardziej mi się będzie opłacało to postawić. O.
HQ needs some weapon support on the double.
Jaką miałem kompanię w tym? Aha, powietrzną. A, okej.
The bridge is almost done. Get everyone ready to storm the town.
No dobra. Niech będzie.
Time to get out and teach Jerry a lesson.
Jak tylko postawicie, to tu mi postawicie to, żeby zabezpieczało to podejście.
MG emplacement on the double.
Bo ja będę skupiony tu, w tym miejscu, na tym rynku. I oczywiście kościółka nie mogło zabraknąć. Idealna miejscowa dla snajpera. Tylko trzeba go wpierw zrekrutować.
Bridge is repaired.
Dobra, zrobiło się.
Let's take the town square.
Panowie inżynierzy, proszę się nie opierniczać. O, budujemy tak, tak, tak. Moździerz jest, tu zrobili. Dobra, to idziemy piechotą.
Let's go.
Won't win this war by standing around.
Moździerz proszę tu.
Ready for the crowd.
Czy tu jakiś pojazd będzie? Tak, już. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Cofnijcie się. B. Dla pewności. Ja właśnie kurczę sprawdzę, bo sam jestem ciekaw, czy jestem w stanie tym pojazdem. Nie, nie mogę. Nie ma też dostępnej armaty. No trudno, szkoda. Tylko co by tu zrobić? Chyba tylko to mi zostaje. Nie, nie, stój. Aj, dobra. Nie, bo w momencie, gdy to uruchomiłem, uświadomiłem sobie, że to było bez sensu, ale może coś tu się działo w tych budynkach, to też przy okazji dostaną. A my w tej chwili możemy spróbować przejść tą piechotą i coś tam zrobić. Ja muszę troszkę więcej sobie zainwestować w nią, bo mam tylko jeden oddział. A jeszcze póki co spadochroniarzy nie mogę. No, weźcie tam poślijcie i się wycofajcie.
I czy go rozwali?
Enemy unit down.
Tak, dobra, super, dostaliśmy troszkę doświadczenia. W sumie już jakieś widać oddziały. Tu inżynierowie się zajmą tym Shermanem.
Here.
Jeszcze troszkę. Tu się karabin zrobił i tu widzę, że snajper przyszedł.
Who do you want dead? Moving.
O, super. To troszkę zobaczę, co tam jest.
Going into hiding. Breaking engagement.
Teraz by się przydało, to niepotrzebnie wtedy zmarnowałem, muszę pół minuty czekać.
Repairs complete.
Bo wiecie, snajperem sobie podchodzę, patrzę, gdzie jest najbardziej, stój, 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 najbardziej łakomy kąsek w postaci, wiecie, jakichś zgrupowań żołnierzy niemieckich, albo jakiś pojazd, albo jakieś stanowisko broni ciężkiej pokroju karabinu maszynowego albo armaty przeciwpancernej i po prostu snajperem takie coś znajduję,
Sniper ready for sniper. Yeah, I'm on the go. I hunt. All right, I'm going. I'm going. Sniper this way. Boogeyman on the move. Reinforcement underway. Let's put some fear into him.
a z pomocą Kaliopi ostrzeliwuję.
Sniper here.
<laughs> Ale zrymowałem. O nie, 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 ten sobie tu patroluje.
Sniper be blazing.
Cofnij się, kolego.
Boogeyman on the move.
Fall in rifle. Ready for the Krauts.
Może w ten sposób, żeby go...
We got it.
Pojechał sobie.
Sniper ready for orders.
Dobra, to nie, to stójcie.
Mortar ready. Hold.
Aha, H.
Hold position, goddammit.
Sniper here.
Dlaczego stop jest H?
Time to kill some Krauts.
Dziwne.
I hunt alone.
To nie powinno być S, no ale dobra. Od stop, a nie od halt, chyba że chcieli zrobić ukłon w stronę niemieckich graczy.
I am on the move.
Dobra, pojechał sobie.
I have everything engagement.
Teraz ty, panie snajperze, weź się troszkę przebiegnij na braku kamuflażu, żeby było szybciej, bo on ogólnie jak jest w kamuflażu, widzicie, wolniej się przemieszcza, co czyni go...
Breaking engagement and moving out. Engagement and moving out. Going black. Breaking engagement. Moving out.
O, pójdziemy tutaj. Ja chyba po prostu zdam się na moją męską intuicję i sobie ostrzelam tu.
Let's put some fear into
No on tam jeździ sobie tak dookoła, ma jakiś obszar wyznaczony. O, widzicie, coś tam trafiłem. Tu mi się piechota ukazała. O, spoko. I tym sposobem zdobyłem doświadczenie dosyć na spadochroniarzy, więc od razu ich sobie robię, bo dzięki temu będę
We have paratroopers circling the field. They're asking for drop coordinates. Yeah, moving.
mógł bazuki w końcu mieć, bo niestety zwykli riflemeni, czyli strzelcy, nie mają bazuk na wyposażeniu. Jedynie zrobiłem im ulepszenie, że mają browingi, a tym teraz kupuję i będzie bazuka i już pojazdu się nie będę bał.
Eagles ready for action.
Zaznaczę tych. I teraz.
Engineers ready and able.
I to się w sumie przyda. Stacja medyczna, to ją tu postawimy.
Good to go.
Jest dosyć paliwa, to ja się cofnę, żeby zrobić sobie kompanię pancerną. Kompania pancerna to się zwie, tak z ciekawości? Nie, park maszynowy. U Niemców chyba jest kompania pancerna albo jakaś tam, wiecie, Panzer Kompanii czy coś takiego. Ci, co znają niemiecki, to mogą spróbować coś napisać.
Ja niestety nie znam. Dobra, widzę, że troszkę zawsze... A, dobra, w porę. Wybudowało się raz. Drugi nie trafił, ale za chwilę poślemy sticky bomba. Co tu do mnie? Aha, to działko nieszczęsne. Tak. Przesuńcie się i się schowajcie.
Infantry reserves en route.
No nie, jeszcze to się trzyma?
Reinforcement proceeding.
Lol. Dalej, rozwalcie to. No właśnie.
Enemy unit down.
Tak.
Infantry reserves en route.
Wow, nie.
Reinforcement proceeding.
Cofnijcie się i niech się zrobią. A snajpera damy do środka. Teraz tym podjedziemy kawałeczek. Tak, to działko byłoby dobrze przejąć. No. Działko byłoby bardzo, ale to bardzo dobrze przejąć. Może się uda. Spróbujemy. Tu mam amunicję darmową.
Airborne replacements are ready to drop.
Dobra.
We're at the town square. Looks like it's well defended.
Tu jest karabin maszynowy.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Wrzucimy im ten granat, może to coś da. O! No, jeszcze jeden został. <clears throat> No i zauważył ich. Przesuńcie. I jeszcze jeden granat tam wrzućcie. A teraz wejdźcie tu i ostrzeliwać mi te działko.
Enemy unit down.
Karabin został wyeliminowany. Dostali poziom. Tylko nie wiem czemu... Aha, bo się jednostka... Tak, bo się jednostka robiła, dlatego nie mogli wejść. I teraz już ostrzeliwują mi to. O, pięknie, super. Teraz tutaj. Tamten jeden to już nie powinien być problemem. Teraz wyjmiemy tych i przeniesiemy do tego budynku. Snajper, snajper, chodź tu. Wyłącz to. Prędzej się przemieszczaj. O,
Enemy unit down.
teraz tak. Ty tutaj chodź. Kolego, karabin maszynowy. Dlaczego ja go nie przemieściłem? Tak. Wyjmiemy ich, żeby zrobić miejsce na karabin maszynowy.
Infantry reserves en route.
A wsadzimy ich tutaj do tego budynku.
Reinforcement proceeding.
Kaliopi oczywiście jakie było B. No właśnie, B. Sobie tu przywalić. Tutaj. Byleby tylko w to nie trafiło. No, troszkę.
Enemy unit down.
Troszkę walnęło. Kurczę, i dwóch moich chyba zginęło przez to. Dobra, cofajcie się. Karabin wejdź. Tu jest pięciu, tu jest snajper. Moździerz. Moździerz niech się przemieści tutaj. A ja mogę postawić kolejnych i bierzemy armatę.
Roger that. AT drop is asking for coordinates.
I od razu ją też zrzucimy.
57mm inbound.
Bo armata się przyda. Mimo wszystko.
Enemy unit down.
Wyjdźcie.
Nie robimy, dobra. Moździerz, czołg, snajper. Snajpera wsadzę do wieży, bo będzie miał chyba lepszy widok. Nie chyba, tylko na pewno, tylko nie wiem, czy będzie patrzył z tych okienek, które tam były.
We'll have it back to full strength in no time. Enemy unit down.
Dobra, teraz to. Dobra. Oż ty. No co za gnojki. Zostawcie mój czołg. To jest chyba jedyny, jaki mam dostępny w tej misji. Tak. Tu jest ok. O, właśnie, nie ich.
Enemy unit down.
No i niestety zostało zniszczone. No trudno, będziemy musieli sobie radzić bez niego. Tak. Wychodźcie tu i go naprawcie. Wy jesteście, to idźcie tutaj. I co? I oszczędzamy na kolejnych, bo ich mogę w polu sobie rekrutować, nie ma problemu. I słuchajcie, zrobimy w ten sposób, bo w momencie, gdy to przejmę, załączę się kolejny skrypt. Ja tu najpierw deczko sobie obuduję to wszystko. Tu widzę, że coś jedzie, ale już działo mam, więc będzie miało niespodziankę. Pytanie, czy przyjedzie stąd, czy stąd. Tego nie wiem. O, tu sobie leży darmowy pancer Shrek. Tu widzę, że jakiś samochód jeździ. A, tędy przyjechał. No, to będzie miał niespodziankę, chyba że ten zauważy tą moją piechotę. Nie, jedzie tędy. No, to będzie miał niespodziankę. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę. Zapraszamy. I jeps, silnik uszkodzony i za chwilę będzie pewnie zniszczony. Tak.
Enemy unit down.
To sobie przejmę. No, to jest miotacz ognia, to jest niefajne. Bardzo niefajne i nie będę tego gonił na pewno tą piechotą. No, moi spadochroniarze tam powinni się z tym uporać. Ja sobie zrzucę kolejnych. Tu się to postawiło, więc od razu... Aha, za mało 200. No dobra, to niech to się zrobi. I tych wysyłamy tutaj. Tu się zrobili. Dobra, to teraz robimy tak. Tutaj worki. Wy nie możecie, ale wy możecie. Też nie możecie? Ojej. No tak. No to tylko inżynierami mogę budować. No cóż.
Enemy unit down.
Ready
Grab that heavy weapon, soldier.
Popodnoście to, koledzy.
Awaiting your orders, sir. Listen up, people.
Tak. I teraz trzeba ich w miarę logicznie porozmieszczać.
Airborne. Into the building.
Hope Jerry don't mind us dropping in.
Tu jest karabin maszynowy, tu jest moździerz.
Ready for the Krauts.
Moździerz damy na środek.
Mortar team moving.
Jeszcze to przejmujecie? Łomatko. Dobra, tu biegną.
Time to get out and teach Jerry a lesson.
We have the fuel point.
To się robi.
Let's do it.
Podnieście. Tu jest 16 paliwa.
People.
Wow. Aha, nie jest w zasięgu te... No, bo tu nie ma połączenia, więc nie mogę.
Sandbag start.
We're
Dobra.
I see one more frickin' bag of dirt.
out of here. Airborne here. Keep your heads down. We're pulling out.
Time to get out and teach Jerry a lesson.
Tak, wy tu... A, no tak, bo musi być na terenie. No to pozostaje mi budowanie worków.
Okay, building detail. Let's get it done.
This war isn't gonna win itself.
Go!
Death from above. We're out of here.
Pozostaje mi budowanie worków i
Push, God damn it!
Engineers ready to roll.
zasiek ewentualnych, czy tam zapór przeciwkoczołgowych.
Get it built.
Tu się weź wycofaj, tu cię ustawię. Będziesz wspierać. I teraz myślę, co by tu jeszcze zrobić. Na pewno jeszcze jednych, albo nie. Działo.
Confirmed.
Bo działo... <coughs> Przepraszam, działo, jeżeli zostanie pozbawione załogi, może być ponownie obsadzone.
AT ready.
No chyba, że je zniszczą, nie? Ale tutaj w tym wypadku...
57 mil. 57 crew, ready for order.
Dobra, tu by się też przydało ustawić na ten wylot.
Sandbag start.
Tu jest ustawione w tym kierunku.
One more bag of fucking dirt.
Tu sobie siedźcie, spoko. Tu są moi saperzy.
Good to go. We're on building.
Tak. Tak z trzech stron się postaram
Engineers, eyes and ears, come on.
Enemy unit down.
obudować, żeby był taki jak gdyby trójkąt.
We got the building detail.
Jeszcze nie wiem, ewentualnie w paru miejscach, żeby mi gdzieś od boku nie wjeżdżały pojazdy, ustawię zapory przeciw pojazdom, te tutaj przeciwczołgowe, na przykład w tym miejscu, żeby tu mi pojazdy nie wjeżdżały od boku. I w tym chyba. I w sumie tu bym musiał w tym momencie, albo ustawić działo skierowane w tym kierunku, po prostu też mogę. Chyba to będzie najlepsze. A, dobra, tu stawiacie, tu stawiacie. A ja teraz będę zbierać, chociaż nie, mało mamy tak tych już.
Sandbag start. AT crew, look alive!
Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie.
Push, damn it!
Dobra, tak, wy idźcie ustawić tutaj,
Engineers, eyes and ears, come on. Welding detail. We got tank traps to build. Buck it up, engineers.
a wy tutaj.
Welding detail. We got tank traps to build.
I w ten sposób czołgi nie będą mogły wjeżdżać tędy i gdzieś tu od boku czy od tyłu mi się ładować, tylko będą zmuszone jechać tędy, a tu obrócę sobie działo, bo widzicie, tu też stawiam, więc w sumie czołgi mi żadne nie wjadą.
57 millimeter at your service.
Tu tą flankę zostawię otwartą i mam skierowane działo jak gdyby w tym kierunku, także tu nie ma problemu.
57 mil at your service.
Tutaj też postawię zasieki i jedyna droga będzie tędy wiodła, a tutaj też mam ustawione działo.
57 millimeter at your service.
No i wiadomo, masa jest piechoty, która ma te wyposażenie przeciwko pancerne, bazuki, także nie będzie problemu.
Eagles ready for action. Sir. Go! Rifles ready, airborne.
Ale to słuchajcie, za chwilę do Was wracam, bo widzę, że jest 22 minuta, troszeczkę się zagadałem. Także robimy szybkie cięcie i zaraz wracam.